na no 15 po 3 yy, po tam mój piorun dalej walczy od godziny 12. Przednie klocky hamulcowe Marci no Prawie są skończone słuchajcie Prawie Well done Well done piorun Well done to Well done to <laughs> Make sure that the, is the socket is properly. Dalej Paul. <laughs> well done. Well done to you. i Niech się grzeje wymieniałem DPF pression sensor Dalałem mu 2 litry oleju i zaraz go wezmę na, na przejażdżkę nice. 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 Jedne <laughs>

O, rakiec. rakiet. Oh, ekwi, ekwi. Job done. <laughs> Zadowolona ta lista kurwa. Oh. Zadamalona. Exit. Sami już też skończy, tam, tego Forda. No, ale Maciek. <laughs> ten jedzie z tymi głowicami już, kurwa, drugi tydzień. <laughs> no, zostały tylko paski założyć i... <laughs> i będzie gotowy. A ten tam walczy, ten Pierun. Pierun walczy. Okay, now, Sharon Jeroen, open now, open again. Thank you very much. Open again. Thank you very much. Whoa. Open again. Why? You, what you done? What? What you done wrong? What I do you wrong? You got a torch? What you done wrong here? Look the cable. Look the cable. It can't be like that. You see, like spring, open again. Check two, three times before you finish. You check another side. Hundred percent. Wait, stop. Yes, do you understand? How you put the socket? your finger fly here? Don't worry about fingers. I I have to be worried. Ready? Ready? Where is the Oh, there. Why you like someone's talking last night? No, it's Work very hard. Uh, look, look. After, no, after hey, uh, after six o'clock. Right? What are you doing earlier? Nothing. Okay, sorry about that. We're going the yard. Um, yeah, one booster? It's uh, on the Citroën. The big booster. Big booster. I want to No nie może być zawinięty tak? przewód od hamul hamulcowy, tak jak tutaj Piotr nas zrobił. You should be only open the bottom one. Then you can. no jest side. How we done, yeah? Inaczej się nie nauczy. Będzie 10 i 15 razy rozbierał. Ma być zrobione dobrze. Z tej strony? Z tej strony jest dobrze węczyk, tak? Jeżeli się nie wie, jeżeli nie jesteś pewien i z drugiej strony sprawdź. Może się wydawać, że to jest proste. Look what you can do as well. Look, let me show. No te je, Kurwa, piorun! Bof, see? How they nie dowierza małej, i? I double. No nie. Piorun <laughs> mnie zadziwia. Pull the skin. pull the... A, <laughs> dobra. <Pull the> skin. O, <laughs> si, oh, like from Lula O. Oh. no other side. Another side, yes, one more time, now. <laughs> bro, bro, kiedy? Nie więcej, kurwa, nie więcej, człowiek jest polskiej. Nie oddaj, słuchaj, ja nie mogę kurwa, ja nie mogę z tego wierobić, co? What's wrong? <laughs> no, boleski, well, back in the. Ale, ale Oj, coś z tego będzie. Płdaski no On da, very nice. Well done. Well done. Piętnaście po trzeciej. Na bieżąco jest Yeah, look it's new one. Why you didn't put the new one? Eh? Who's no. that With the black coat? Vision, man A male friend. Yeah? Yeah. Mr. Iksilko cyclist, 6 foot. Yeah? You know the stupid driver that comes for... ...the same food, tires, remember? Yeah, yeah. That's his father. You can't do like that.

do końca jego praktyk będą go te hamulce prześladować. Piorunek, Piorunek. wariacie. Także zapraszamy na szkolenia z wymiany klocków hamulcowych i nie tylko. Nie? Yeah? Nie. Yeah? I give you favor. Dobra, trzymajcie się. Na pewno będzie jakiś update z tymi hamulcami, bo to nie może być. Myślę, znaczy 3, 3 godziny 20 minut. Eee, nie da rady tak szybko zrobić. Jeszcze nie raz będzie rozkładał. Pozdrawiam.